Cześć moi kochani, z tej strony Janek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mojej pracy. Decathlon Targówek. Wszystkich zainteresowanych, jak pracuję, co robię, jako... Jako? Właśnie, zaraz tutaj wszystkiego się dowiecie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jak to wszystko się zaczęło? W dwa tysiące piętnastym roku kończyłem studia magisterskie kierunek ochrona środowiska na U K S W w Warszawie. I po zakończeniu studiów przez mniej więcej pół roku nie mogłem znaleźć pracy. I co? Pomyślałem, gdzie by tu iść? Wybiorę najbardziej sportową firmę w całym kraju. I tak od ósmego stycznia dwa tysiące szesnastego roku do dziś dnia pracuję w Decathlonie na Targówku. Przez pierwsze dwa i pół roku byłem sprzedawcą, obecnie nazwa tego stanowiska to doradca sportowy, a od półtorej roku pełnię funkcję lidera sportu. Witam Cię serdecznie. Chciałbym Cię zaprosić na wspólny trening. Ja nazywam się Janek i chętnie podejmę się wyzwania, aby pomóc Ci w przygotowaniach do lata. Pamiętaj, że treningi to nie tylko walka o formę, ale głównie dbanie o swoje zdrowie i lepsze samopoczucie. Oprócz wspólnych ćwiczeń możesz liczyć na moje porady i wsparcie. Czekam na Ciebie w każdy piątek o godzinie osiemnastej na siłowni zewnętrznej przy Decathlon Targówek. Jedyne, co musisz zabrać ze sobą, to strój sportowy, wygodne buty i pozytywną energię. To jest Twój czas. Nie zastanawiaj się już dłużej, przyjdź i sprawdź swoje możliwości. Mogę na Ciebie liczyć? I dlaczego sport lider, a nie jakieś inne stanowisko? No słuchajcie, tutaj realizuję się w stu procentach. Prowadzę szkolenia dla pracowników. Co chwilę jakieś wyjazdy, spotkania, zebrania. No, praktycznie przez ostatnie półtorej roku non-stop się uczyłem nowych rzeczy. I to jest dla mnie niesamowite w tej pracy, że ciągle się rozwijam, ciągle poznaję nowych ludzi, nawiązuję nowe znajomości. No i wszędzie jest sport. Nieprawdopodobna atmosfera, mnóstwo sportowców w firmie i to mnie kręci. Jak to mówią, żyj z pasji. Tutaj poniekąd ta praca jest moją pasją. A tak wygląda moje królestwo, strefa testowa fitness. Mniej więcej można to porównać do siłowni. Mamy rowerki stacjonarne, eliptyczne, spinningowe, wioślarze, tutaj bieżnie, worki treningowe bokserskie, no i oczywiście sprzęt do treningu siłowego.
Obciążenia. Tutaj stojaki pod sztangę, drążki do podciągania, taką bramę rewelacyjną. I co ten Janek wyczynia jako ten sport lider w Decathlonie na Targówku? Po pierwsze, relacje z użytkownikami, czyli po prostu z wami. Relacje a propos sportu. Możemy zawsze porozmawiać, wybrać produkt, przetestować, umówić się na wspólny trening. No to jest niesamowite i w żadnej wcześniejszej firmie nie było czegoś takiego jak nawiązywanie trwałych relacji z użytkownikami. Tutaj jest to na porządku dziennym. Dalej, gwarantuję rentowność swojego sportu, czyli po prostu dbam o to, żeby sport zarabiał. Wszelkie działania e, typu współpracę z firmami, promowanie sprzedaży poza sklepem, w sklepie, e, jakieś eventy, tego typu rzeczy. Po pierwsze, to jest tak, tak naprawdę najważniejsze, żeby e, dbać o biznes, tak? No bo wszystko fajnie, mogę podejmować mnóstwo super inicjatyw, ale sport przede wszystkim musi zarabiać, więc jakby wszystkie działania, jakie podejmuję, w ostatecznym rozrachunku mają sprawić, że mój sport, jakim jest cross-training, żeby zarabiał po prostu. Taśmy treningowe, ketle, hantle, piłki do mobilizacji, skakanki, rollery, wallballe, worki treningowe, no i odzież. <laughs> Oczywiście, no tak. Wiedziałem, że o to zapytacie, więc wyprzedzę wasze pytania. Moi drodzy, wiadomo, że są procesy takie jak przyjmowanie dostawy, rozkładanie tej dostawy, czy składanie ciuchów, czy doradztwo niezbyt przyjemnym klientom. Ale to jak w każdej pracy. Są te procesy mniej przyjemne i te bardziej przyjemne, ale tutaj to wszystko jest tak fajnie zbalansowane, że naprawdę nie ma dwóch takich samych dni na Targówku. I to moim zdaniem jest super. Szanowni klienci, uprzejmie informujemy, iż zbliża się godzina zamknięcia sklepu.
Bardzo prosimy o kierowanie się do kas. Życzymy miłego wieczoru.
I zapraszamy ponownie w dniu jutrzejszym.
Chcę Wam podać jeden przykład, co znaczy praca na Targówku. Zorganizowałem event z mistrzem Polski w siłowaniu na rękę. Przyjechało około trzydziestu armwrestlerów z całej Polski i przez ponad dwie godziny siłowaliśmy się na rękę, rozmawialiśmy o sporcie, testowaliśmy produkty i w tym momencie byłem w czasie pracy. To czy może być coś piękniejszego? Decathlon! Mam nadzieję, że podobał Wam się film o mojej pracy, moi kochani. W przyszłości, jak się skończy ta cała pandemia, nagram Wam filmy z treningu w czasie pracy i może pomyślimy nad czymś jeszcze. Trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam serdecznie.